Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku będziemy oglądać nasz odcinek, który jest oglądany przez kogoś innego jeszcze.
<laughs>
Oglądamy, jak ktoś ogląda nasz odcinek i komentuje, więc komentujemy, jak on ogląda, komentując nasz odcinek.
Ale jednocześnie chciałem powiedzieć, że w tym wszystkim Masny go nie oglądał, więc będziemy na żywo Masnego oglądać, jak ogląda nasz odcinek.
Sztos.
<laughs> Super.
I to jest exclusive content.
Wow, to jest naprawdę...
Dobra, zaczynajmy, bo jakby kurwa gość się nie pierdoli, bo tytuł jest kanał Abstra to tragedia, więc
No dawaj.
Czyli cały kanał.
jest mocne uderzenie.
Ten kanał Abstra, który nie istnieje, bo nie ma takiego kanału, to tragedia. Jedźmy z tym.
A w co on gra?
Piękny. Dlaczego? Nie wiem, ale jest kuźwa pomału tak
W Counter Strike'a.
Tak wygląda Counter-Strike?
gorąco, że mi się już nie chce, więc tematycznie obejrzymy dzisiaj film Abstra o facecie, który myśli, że zawsze jest w saunie.
Wow.
<laughs> Jak ten tytuł dobrze brzmi.
Abstra, jak wiecie lub może
A i kurwa, co ciekawe, on powiedział dobrze, bo powiedział w saunie, kurwa, a tytuł jest zły, bo jest na saunie.
<laughs> Dobra, punkt dla ZEBO.
nie, są takim kanałem, gdzie tam takie scenki robią, zazwyczaj jest tak, że jest tematycznie i sobie się można pośmiać, że haha, faktycznie tak jest lub coś takiego, nie?
Punkt dla Żebo.
Śmiejące się po prostu
Rel tak zwany.
Inteligentna obserwacja.
No nie no, powiedział, że jest taki film, że można się...
Powiedział co...
Nie, ale ja mówię, że to jest inteligentna obserwacja, że robimy film o tym, co jest, że cały nasz wysiłek polega na tym, że patrzymy, co kto robi, robimy to samo i <laughs> ale w ten sposób można wszystko sprowadzić do takiego.
Tak. Relatable content powiedział, no. No wiadomo, tak jak zrobiliśmy z piłkarzami w innym odcinku, szkoda, że tego nie oglądał.
Bo można powiedzieć, że jego content to jest oglądanie, jak ktoś coś robi i mówienie, coś robi źle.
Nie, tu jest content taki, że grasz w Counter-Strike'a i komentujesz na żywo grając w Counter-Strike'a filmy innych ludzi.
Ale on jedno... Przepraszam, bo ja nie widziałem ani jeszcze jego filmu, ani jeszcze <laughs> naszego, więc...
Period. To znakomicie, puszczaj to.
takich normalnych tak zwanych. Jeżeli ty też tak pamiętasz Abstra, że można było nawiązać do życia prawdziwego i się pośmiać, to zostaw lajka, bo już tak nie jest.
O, ale to jest budowanie,
A,
<laughs>
to...
okej.
Ostatni film Abstra lub o Abstra, który oglądałem, to jest ten Wardęgi, gdzie mówi, że oni bankrutują, że tam wydają za dużo pieniędzy na produkcję, więc chyba Wardęgi się posłuchali i ten film, który dzisiaj obejrzymy, produkcja pewnie kosztowała mniej niż 100 zł.
Tak, to prawda, to prawda.
Zostawcie pod tym filmem 50 tysięcy lajków i na kwadratowej
Stówkę, no... Około.
Ale to nie pieniądze robią dobry odcinek.
masakrze zabiję Mandzia, więc zostawcie po prostu lajki i tak się go pozbędziemy przynajmniej.
Ale brak ich też może zrobić zły.
I widzowie, uwaga, muszę coś ogłosić, bo coś się stało. Nareszcie moje błaganie o subskrypcję zadziałało.
Ej, strasznie
Dobra.
Dawaj te.
dużo jest tego proszenia o subskrypcję i o
No bo jakby my tego
No bo to działa,
lajki.
nie robimy,
no.
Strasznie dużo.
kurwa, i nam się my tego nie robiliśmy nigdy i to jest trochę zjebane z naszej strony.
Jest to backfire, no dawaj.
Dawaj tę kurwa krytykę, przyjacielu. Atakuj.
Koniec, oglądamy Abstra,
Jest,
Dawaj.
przygotujcie się.
idealnie.
Nie wiem, złapcie się za krzesło, bo to, co zobaczycie, to jest na poziomie Naruciaka tych całych scenkowych filmów, co teraz nagrywa.
Ja kocham ten odcinek.
Aczkolwiek nie, powiem wam szczerze, Naruciaka filmy są lepsze od tego.
Nie widzieliśmy. Znaczy ja.
No. <laughs>
Uuu.
Kurde no.
To jest najgorsze, że ja to serio przyznaję i tak serio myślę.
No i gdzie ten twój chłopak? Zaraz wszystko wystygnie.
Już zaraz przyjdzie.
Sorry, ale dla mnie to...
I reklama, no.
Dzień dobry. Można?
O nie, <laughs> jakie to jest mocne.
Wolne?
Po pierwsze, głos jest jakieś audio zrypane totalnie.
Pójdź dalej, pójdź dalej, bo jest po pierwsze tylko.
Kurwa! Być może jest zjebane i nasz dźwiękowiec właśnie tutaj siedzi.
Widać, że już mają wyrąbane chyba na ten kanał. A po drugie, jaki normalny człowiek wchodzi do pokoju i nagle przekręca zegarek,
Już odpowiadam. Nie byłeś chyba nigdy na saunie, ponieważ jak wchodzisz na saunę, to przekręcasz sobie taką klepsydrę lub zegar, żeby wiedzieć, ile siedzisz w saunie, ponieważ w saunie nie możesz siedzieć dłużej niż tam kilka minut, bo po prostu umrzesz.
Ale to po prostu nie każdy był na saunie, tylko kurwa, no to jest odcinek o saunie, więc ciężko go...
Dla insiderski jest dosyć, w sensie dla ludzi, wiesz, jakbyśmy w Finlandii nagrywali
Nie no, chyba sporo ludzi było w saunie chyba.
Znaczy może on nie był po prostu i...
abstrachuje po fińsku, to by ludzie skumali
Poczekaj, ale czekaj, no poczekaj, a co dalej?
żeby był odwrotnie.
to.
Nie kumam tego.
No nie kumasz, ale to spoko, nie ma problemu.
Nie wiem, w czym tutaj jest żart. My
No
Ale bo
powinniśmy się śmiać jakoś?
bo nie rozumiesz.
chodzi, nie, no właśnie o to chodzi, jeżeli ten film nazywa się, jak on zresztą przeczytał, facet, który myśli, że cały czas jest na saunie i on pyta, jaki normalny człowiek przekręca zegar, no ten, który jest na saunie i można dyskutować, czy ten żart jest dobry, czy nie. On jest bardzo absurdalny, ale no to jest konsekwentny, nie, jest konsekwentny z założeniem odcinka.
Jest relatable z sauny, totalnie. Bo jest relatable z sauny, tak jak wcześniej ZEBO zauważył, aczkolwiek jest w bardzo w abstrakcyjnym po prostu.
Jest mega głupi, ale ja uważam, że jest śmieszny.
Jest
Tak? Ja widziałem, że ci się spodobał.
No bo to jest, ja lubię takie absurdalne rzeczy.
Mnie to śmieszy też.
Jakoś? Nie wiem, haha, spóźnił się, to obrócił zegarek i jest...
O kurwa!
No nie, nie o to chodzi, nie o to chodzi.
O, jakie kurwa, ale chłopak interpretuje, znaczy stara się jakoś kurwa, nie rozumie, ale próbuje znaleźć nasze myślenie jakby, jakie było.
To prawda. Znaczy jakikolwiek sens po prostu.
Ale to jest spoko, bo nie mówi, że to jest beznadziejne, tylko zastanawia się, jak
To za to plusik.
O co chodzi?
doszliśmy do tego, tylko że klucz jest w tytule.
Tylko to jest tak trochę, że... Tylko, że on sam troszkę opowiada żart i potem mówi, że jest chujowy.
O, opowiadane żarty zawsze są słabe.
Dobra, puśćmy to.
No, ale idźmy dalej, bo
Nie wiem, to jest jedyny żart, który mogę wymyślić do tego, ale i tak nie jest śmieszny.
No ten nie jest rzeczywiście. <laughs> Jakby się spóźnił, odwrócił, to tak średnie to jest. Siorka, dziwny ten twój chłop trochę.
Ale mnie to bawi.
To jak żeście się poznali?
A wiesz co, mamo?
Przepraszam, zobaczyłbyś, ile tam jest?
Zazwyczaj jest tak z tymi kanałami, że są coraz lepsze i tak myślałem, że tak będzie z Abstrą, że wiecie, będą jakieś ciekawsze żarty, jakieś
co coraz
Kurwa.
bardziej inteligentne, jakieś takie nawiązania,
lepsze? No ale do pewnego momentu.
Nie no, to jest po prostu otwarta
które żaden człowiek normalny by nawet nie
Ej, ale on
krytyka.
pomyślał, ale tutaj jest po prostu tragedia.
chyba nie gra tak naprawdę, bo tak, on
Gra, gra.
Chłop wchodzi bez
Chyba tak.
cały czas chodzi w kółko.
przywitania się, niby szepczą, jakieś audio
Dlaczego?
Musi się skupić na mówieniu.
jest
Poczekajcie, widzicie, słyszycie? Chłop wchodzi i szepcze. Jego argument. Jakby kurwa, to jest kolejna rzecz. Jak chodzisz na saunę, to nie wchodzisz i mówisz siema kurwy porozbierane w ręcznikach, tylko raczej jest takie dzień dobry.
No tak, to szepczesz, to szepczę. Tak, nigdzie jak wchodzisz się nie mówi.
zrypane, co? I to jest abstrakt, które kiedyś miał po miliony wyświetleń?
Chyba że na melanż o 4:00.
Na czwórce. <laughs>
Mogę?
I na kamienie. Zupa, no tak, no.
Jakie to jest durne, Chryste.
Jakie to... Nie, ale domyślałem się z zupą od razu, że będzie polewanie zupą kamieni.
Co, za dużo? Początkujący.
Haha, bo wiecie, jemu jest niby ciepło, bo haha, myśli, że jest w saunie, więc wylewa ten gulasz, cokolwiek to jest, na grzejnik i jeszcze słychać, jak ten gulasz, jak spływa po tym grzejniku, to idzie na taką tapicerkę jakby, żeby nie zmoczyć dywanu, więc to też jest niedopracowane.
No, ale tutaj...
Na taką folię bardziej, o, ale no generalnie, kurde, no nie rozumiem, co to ma być i nie rozumiem,
To prawda, byliśmy u pani po prostu.
Facet nie... A czekaj chwilę.
dlaczego dorośli ludzie to wrzucili na swój kanał z inną myślą niż o, zabijmy swój kanał.
Lubię, jak ktoś mówi dorośli ludzie i o mojej pracy.
No dosłownie nie ma innego powodu, żeby takie coś wrzucać. Naruciaka przynajmniej trzeba szanować za to, że
Dobra, i teraz tak.
<laughs> Za co trzeba?
On pomyślał, że ja to polałem, bo było gorąco.
A właśnie, że jest zimno w saunie.
A to chodzi o to, żeby jest zimno, stary przyjacielu, i chcę, żeby było cieplej.
Znaczy, bo żeby zwiększyć wilgotność, jeżeli gadamy o technikaliach sauny, <laughs> to chodzi o to, że zwiększasz wilgotność, wtedy jest wrażenie, że jest znacznie cieplej.
I temperaturę.
Bo jest kurwa cieplej i wilgotność wzrasta.
No.
A nie,
Wzrasta
No bo para się robi z wody, no
faktycznie.
wzrasta wilgotność, tak.
Chryste.
Ale to nie chodzi o to, kumplu, że polewasz, żeby mi jest gorąco.
Poczekaj, nie klikaj, bo ja chcę wiedzieć, za co szanuję Naruciaka. No.
Tam to miał...
on wprost powiedział, że to, co będzie teraz wrzucał, prawdopodobnie zabije jego kanał i spowoduje upadek wyświetleń na jego kanale, a Abstra to nie wiem, co to ma być za przypadek.
Aha. Fajnie.
Dobra, później się dopierdolimy. O, jakiś olejek. Pomidor?
To muza jeszcze w tle.
A, muzyczka jest sauny typowa.
Tutaj się czułem po prostu tak dobrze, słuchajcie, jak to grałem.
Widać.
To widać ten, ale troszkę długie to jest, ale
No jest, ale...
Tam niby jest w tle słychać, że on sika czy coś takiego. Jest to takie
Słucham?
Wow!
ja tego nie słyszałem.
Nie, nie sika. On wzdycha po prostu, bo jest na saunie, bo myśli, że jest na saunie, bo jest facetem, który myśli, że jest na saunie.
Wow! Ale czemu? Ale tam jest jakiś dźwięk? Czemu pomyślę, że ja tam sikam?
Nie
Ty, ja
No może...
wiem.
się nie dziwię, że on myśli, że my kurwa tragiczni jesteśmy.
Jak jest sikanie, gość się spóźnia, przekręca zegarek i też by pomyślał, że jacyś pojebani jesteśmy po prostu.
I chłodzi mieszkanie polewając zupą.
<laughs> Kaloryfer.
Znaczy...
Ej, może on po prostu...
Ciepłą zupą chodzimy.
Może tytułu do końca nie doczytał i to jest po prostu o facecie, który... I tyle.
Więc co, ja teraz myślę, że to powinno być się nazywać, gdyby wszędzie zachowywać się jak na saunie.
Teraz kurwa, a jak do ciebie pisałem jaki tytuł, to żeś kurwa nie odpisywał.
Ja to powiedziałem, że gdyby powiedzieć, tylko wymyśliliśmy, powinniśmy to tak nazwać, ale byłby problem, ponieważ nie wszędzie, tylko to jest jedna sytuacja, tak z dupy trochę, nie?
Co?
Tak.
A, i to był problem, bo my chcieliśmy tak to nagrać, ale że...
Dlatego to był problem. Bo chcieliśmy zrobić na przykład scenę, że jesteśmy w metrze i wiesz, siedzisz w ręczniku i...
I bierzesz w metrze i robisz ten seans, tylko to jeszcze...
No
A no,
Tylko to
kurwa.
to by było No.
jeszcze...
No tak, to właśnie odcinki bez masnego się robi.
Tylko jeszcze...
No.
Przepraszam.
No.
Komfortowy do oglądania, powiedziałbym, że żenujące.
Ale nie powstałby też film ZEBO, więc nie mielibyśmy co oglądać z drugiej strony.
Ja, jak kurde nagrywałem 2 lata temu, to nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że 2 lata później będę komentował to, co Abstra robią jako mega żenujące
To był chyba komplement. Że byliśmy zajebiści kilkadziesiąt lat temu, byliśmy spoko.
Kiedyś było spoko. <laughs> Tak. W kredzie.
i takie, no, niezręczne trochę.
<laughs>
Człowiek sobie wtedy myślał, że o, Abstra to coraz bardziej profesjonalnie idą, coraz ciekawiej im to wychodzi. No to pewnie niedługo, nie wiem, na Netflixie będą, czy tam na telewizji, coś
Przestań, ZEBO.
Zaczerwienie.
takiego, ale...
O, i na telewizji.
Nie, no...
I to jest też jakby myślenie wielu ludzi, że finałem kariery youtubera jest jakby wizyta w
Okej, to w takim...
TV.
telewizji, nie? To mi się wydaje, że...
Albo nawet permanentna wizyta.
A, że przeniesienie się do telewizji.
Kto wie.
A my w 2013 już, czy 2014 byliśmy.
No i my to... Ja nie wiem, znaczy na stałe, że się przenosi, nie, że masz, wiesz...
No tak.
O, już lepsze. Skoro rzekomo żegnam się z koroną, musiałem ją chyba mieć.
Wiadomo.
Wiadomo. No, to też zawsze jest...
No dalej.
Tak, tylko to nie jest jakby beef dwóch wielkich raperów, tylko
Nie.
Z płomieniem.
ZEBO nagrał film na nas.
Nie, ale to miło słyszeć.
Smakuje ci? Może drugie danie chcesz?
Rozumiesz, prawda?
No tak, wchodzi piętro wyżej, tylko że
Oczywiście. Bo jest chłodniej. Bo jest cieplej, bo jest
No
nie jest ciepło.
cieplej.
No właśnie, to jest odwrotnie.
tu jest!
Tak. Ja się przejęzyczyłem.
Tu jest piekło!
<laughs> Tutaj kolejne niedociągnięcie. Typiara mówi, że może drugie danie chcesz, kochanie, a w poprzednich scenkach było widać, jak drugie danie leży na stole, więc po co ona się go pyta?
O kurwa, no masz nas,
Ale nie nałożone.
A już tego całego aktorstwa i tego, co oni mieli w zamyśle, nawet nie komentuję, bo to jest po prostu żenujące.
nie nałożone, no.
To jest jak oglądanie takich starszych ludzi, którzy mają jakieś swoje dziwne przekonania i swój dziwny jakiś świat i ich nie rozumiesz. To jest troszeczkę też jak młodszych ludzi, na przykład na TikToku oglądanie takie, no po co oni
Czyli młodszy i starzy
Ale
to robią?
ludzie.
Jakby okej,
poczekaj, młodsi zatrzymaj. Oglądanie starszych ludzi żenujące, młodszych ludzi żenujące. Oglądanie ludzi w twoim wieku perfekt, nie? Wiedz o tym, że jakbyś miał wcześniej dostęp do tego wszystkiego, co dzisiaj jest na rynku, czyli TikTok, inne rzeczy, to 5-7 lat temu śmialiby się z ciebie.
<laughs>
I idąc twoją logiką, za 10 lat ktoś odpali ten film albo twoje dalszą kontynuację na tym kanale i będzie mówił, że jakiś starszy pan sobie gra w Counter-Strike, już on niech przestanie, bo on nie wie, o czym on mówi. <laughs> Ciebie też to czeka, pamiętaj o tym.
Ej, i w tej scenie chodziło o to, że jeżeli w saunie siedzisz i wchodzisz level wyżej, ZEBO, ej, kurwa, zaprośmy go na saunę po prostu, stary, i puśćmy sobie ten film jeszcze raz później. Wchodzisz level wyżej, to tam jest cieplej po prostu. Zawsze w saunie jest cieplej. Za to jak chcesz,
Im wyżej.
Jest.
jak za grubo jest, to schodzisz niżej.
Balony też tak działają, że ciepłe powietrze leci do góry.
rozumiemy, może dlatego community ludzi ze saunami, nie wiem, co
<laughs> Jak coś.
O!
bardzo lubią sauny
O! I tutaj jest jakby, to masz rację, nie? Po prostu.
i codziennie chodzą do saun, to jest ciekawe, czyli tam, nie wiem, do 1000 osób w całej Polsce.
No i tutaj jakby myślę, że tutaj chodzenie na saunę jest postrzegane jako jakiś taki super luksus, a to tak Myślę, że tak nie jest po prostu już.
Nie no, myślę, że więcej osób chodzi na saunę w Polsce.
Ale widzisz, właśnie ja nie do końca się z tym zgadzam, bo uważam, że jest postrzegane jako luksus i nie jako coś, co robisz, wiesz, jak chodzenie na basen.
Może 20 lat temu.
To nie jest... Jak ludzie chodzą na basen, to ja mam wrażenie, że mało osób korzysta z sauny i rzeczywiście w Polsce, moim zdaniem, nie ma kultury chodzenia na sauny, tak samo jak
Mhm. Ale uważasz, że 1000
Co więcej?
w przeciwieństwie do...
osób jest troszkę zaniżony, nie?
Nie no, jakby, no nie wiem, skąd jest dana 1000 osób.
A jakbyś pierdolnął z głowy liczbę, ile ludzi chodzi na saunę w Polsce, to ile by było? 5 milionów, 3 miliony, nie wiem.
Nie no, nie.
Ale jeszcze, to jest ważne, trzeba zaznaczyć, czy na przykład raz w miesiącu ile osób chodzi.
7? Ale nie, Czarek, jak ja jestem na... Ale wyobraź sobie, każdy kurwa hotel w weekend w Polsce, zamknięte jest lockdown, stary, na saunę się nie da wejść.
Tak.
Każda rodzina, Janusze, nie Janusze, młodzi ludzie, starzy, wpierdalają się na saunę, bo i jak nie wiedzą, jak sauna działa, źle z niej korzystają, ale na parową, kurwa, no to każdy wejdzie, nie? W gaciach oczywiście wszystkie te błędy robią.
Ja nie byłem 3 miesiące, ostatnio z wami byłem na saunie. Kiedy to było? 4 miesiące temu.
Ja byłem w tym miesiącu na saunie.
No bo były zamknięte, ej, kurwa, nie licytujmy się, kiedy kto był na saunach, bo...
Ale
Dobra, to rzućmy z głowy. Ile osób w Polsce przynajmniej raz w miesiącu korzysta z sauny?
No.
Ile jest osób w Polsce?
36, 36, 36.
36 osób? No to 8.
<laughs> No to tysiąca nie ma.
To...
No to na pewno nie 1000, już wygraliśmy.
36 milionów ludzi jest w Polsce mniej więcej teraz.
Coś takiego, no. Wyrzucając dzieci i <laughs> nie, dorosłych nie, bo nikt nie zostanie.
<laughs> Ale gdzie je wyrzucasz? Nie no,
No nie wiem, no z...
Moim zdaniem 6 milionów.
800 tysięcy.
Ale co raz w miesiącu chodzi?
Tak.
A raz w miesiącu.
Raz w miesiącu.
2 miliony.
Też bym rzucił, że coś takiego, no.
2 miliony? No okej, w sumie sauna jest w każdym hotelu. Sauna jest w...
2 miliony?
Ale ludzie mają sauny w domach, kurwa.
Też, to prawda.
Dobra, jeb mać ile ten...
Nie no, w domu to mam mało ludzi.
Dobra, 2 miliony, no.
Lećmy dalej.
A sprawdźmy to.
Ale nie, jeszcze jedna sauna jest też generalnie dla ludzi starszych, bo jest generalnie nudna.
Nie, ja sprawdziłem i mam rację. Sprawdziłem, mam rację.
Tak? Sauna to jest jakiś zdrowotny zabieg.
Czyli dla nas, no.
No tak, my jesteśmy już starzy, jak się okazuje.
No tak, no.
Ech.
9-2 już rozpadam się.
Do wyrzucenia. <laughs>
Ale dla reszty to jest mega cringe.
Ale bardzo się śmieję z naszego filmu w sumie.
No ze swoich żartów moim zdaniem bardziej.
Nie, ja nie...
Przestań.
Ty, on wyciął fragment filmu.
Bez sensu, no.
Bo tam było zamykaj, zamykaj, szybko, szybko, co ty?
Zamykaj, zamykaj, tak.
A, o to, no i to każdy by zrozumiał, no.
No to za rzecz...
No właśnie, no, ale on to wyciął.
No właśnie.
Czemu myślisz, to kurwa wyciął?
To brzmi jak jakaś?
Co, zdjąć, tak? No.
Ja już nie mogę.
Czekajcie, bo ja naprawdę, w sensie rozumiałem ten humor, że wsiada wyżej, bo w saunach jest tak, że można siadać wyżej, ale tego ściągania łańcuszka, tego humoru saunowego niestety nie
A, jednak rozumiem, dobra.
No nie można mieć przecież
zrozumiałem. W sumie jak oglądam
Bo ci się rozgrzewa po prostu.
łańcuszka.
Abstra, to tak sobie myślę, że fajnie by było obejrzeć sobie też ich inne filmy, więc jeżeli chcielibyście, żebym więcej tych Abstra oglądał, co się teraz u nich dzieje, to zostawcie łapkę i to 51 tysięcy lajków i obejrzymy
Zostawiamy łapkę.
Dawaj.
A ile jest?
sobie kolejny jakiś filmik Abstra.
Ale ja myślę, poczekajcie, ale bo
Ja już nie mogę. Poczekaj.
Czy on to skomentował jakoś?
Nie, nie wiedział, o co chodzi z łańcuszkiem, a z łańcuszkiem chodzi o to, że po prostu to
A, z łańcuszkiem.
No rozgrzewa się.
jest metal, który ci się nagrzewa. Tak samo w saunie nie wchodzisz nigdy w spodenkach ani w niczym takim, ponieważ elementy się po pierwsze rozgrzewają, po drugie panuje tam taka temperatura, że nie możesz wchodzić w sztucznym ubraniu oraz z butelkami wody, ponieważ mikroplastik zaczyna się wydzielać przy takiej temperaturze i wchłania ci się w skórę.
Bo ma metalowe, tak.
Nie możesz po prostu.
Ale to nie brzmi jak wiedza ogólna.
Za grubo.
Oczywiście.
Za grubo.
Ja tego nie widziałem na przykład na początku, jak zacząłem chodzić na saunie. <laughs> To jest głupie.
A jeszcze 3 minuty,
To jest głupie.
Zegar.
kurwa.
To jest głupie, to jest głupie.
Ta pani super.
<laughs> Udaje, że coś robi.
I...
Ha, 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 taka miała być reakcja ludzi.
O, trzy AdSense już nam wisisz.
Ej, słuchajcie, nie, no bo to wiecie, że YouTube daje taką opcję, żeby się dzielić
Dobra.
Klikamy to już w tej sekundzie.
pieniędzmi z reklam, trzeba?
Reakcja ludzi na to, co on teraz robi, bo moja to jest bardziej oj, oj, oj. <laughs>
No tak, bo to nie wie, że jest bania ruska.
Plecy.
Tak.
Tak.
Na saunie się bijesz po prostu.
Plecy mocno. I tutaj ta pani, powiem wam, tutaj tak chodzi o to, że po prostu się bijesz gałązkami po plecach.
To się nazywa bania ruska.
Czuję się jak kurwa Leo, ale słuchajcie, w tej scenie ta pani nie wiedziała, że ja to zrobię i to wszystko jest kurwa naturalnie.
Tak. Robert zaraz panią uderzy.
Raz plecy, bum. I ta jej zdziwienie jest autentyczne. Tak! O, dawaj! <laughs> Dawaj!
Z kanału, do którego każdy może sobie zajrzeć, obejrzeć i nawiązać sobie do
No już mówiłeś.
Poczekaj,
prawdziwego życia,
Tak, wiemy.
poczekaj, poczekaj.
że o, tak się naprawdę dzieje, do kanału, gdzie gościu udaje, że jest w saunie przy przyszłej teściowej i ona go zaczyna bić miętą, czy cokolwiek to jest.
Ej, ten opis...
Takie Transformersy to chyba tylko na YouTubie polskim.
Nie, ten opis był śmieszny,
Ten opis był śmieszny, to prawda.
Znaczy generalnie, no tak, to nie jest real sytuacja, wiesz, hej, nie mogę znaleźć skarpetki drugiej w praniu, albo hej, muszę wyrzucić śmieci, a i mi się nie chce, hej, patrzę w telefon, bo nie chcę nikogo zobaczyć, z kim musiałbym porozmawiać, ponieważ takie rzeczy, jakbyś prześledził nasz kanał, my już robiliśmy po prostu, a
I będziemy teraz robić tylko takie rzeczy.
nie, chcemy, ja na przykład czuję się z tym tak, że zrobiliśmy naprawdę szereg tematów, zrobiliśmy naprawdę dużo rzeczy i dużo obserwacji, a ja na przykład i chłopaki też nie lubimy po prostu powtarzać tych samych żartów albo obserwacji, chyba że mamy na to jakiś nowy pomysł, żeby się pobawić formą.
Znaczy
Jak ludzie zaczną robić coś nowego, <laughs> to wtedy.
ja się kurwa przyznam, po prostu siedziałem na weekend w saunie i przyjechałem i to wpierdoliłem.
Rozjebałeś mój domek z kartą teraz.
I to po prostu zrobiłem.
<laughs> Ale pani super zagrała, bardzo dziękujemy.
Bardzo fajnie, pozdro.
I dziękujemy za użyczenie mieszkania w ogóle. Dlatego była ta folia, żeby nie rozlać pani.
Już zaraz koniec obiadu, prawda? <laughs> Będzie po wszystkim.
Hej, sorry, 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 przepraszam,
Dobra, weź już przestań.
Inga też super zagrała.
wiem, że to czas wolny.
<laughs> Inga super zagrała.
Aha, dziewczyna tego typa, który udaje, że jest w saunie, mówi do swojego brata, żeby przestał, bo narzeka, że jej chłopak przyszedł i udaje, że jest w saunie. Tak, mogę do tego nawiązać.
Nie, to chyba...
Tak było ostatnio, tak, aha.
Poczekaj. No widzisz, no jakby no nie było tak, no o to w tym chodzi właśnie.
To ja już dość.
To jest abstrakcja.
Trzeba się trochę schłodzić.
<laughs> Ale to wygląda jak sauna teraz dla mnie, serio.
To jest mega...
Ten pokój. Coraz fajniejszych tych chłopaków Maszynga.
Coraz fajniejsze to wy macie te filmy, Abstra.
O, dobrze.
<laughs> Ja jestem bardzo ciekaw reszty tych filmów. Może po prostu natrafiłem na taką jedną
Leburn.
Oglądaj dalej, chętnie.
minę, więc damy im jeszcze szansę. Pamiętajcie, zostawcie tego lajka
ZEBO nam daje jeszcze szansę, panowie.
It's nice.
Nie, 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 dajmy im szansę, więc on jest dyspozytorem szans wśród swoich widzów.
i dokończmy jeszcze to, bo mnie ciekawi, jak to się wszystko zakończy.
<laughs> A tu już folii nie było, by the way. <laughs> A tu już jebać.
<laughs> Tutaj niech się tłucze.
No nie, 4 razy reklama, wisisz nam 25 centów. Blika ci wyślemy DM-em. <laughs> Najlepsza jest to plama akurat na dupie, jak to dobrze wyszło.
Wow, to ładne, to ładne.
<laughs> To mnie śmieszy, ale nie dlatego, że to jest śmieszne, tylko śmieszny jest sam fakt tego, co się dzieje na tym kanale. No, ja się spodziewałem, że będą jakiś koniec taki debilny, ale że
Wow. Nie ZEBO, rozbawiła cię scena, jakby nie wstydź się tego.
Ej, serio, w sensie nie musisz tego omawiać.
to się nie spodziewałem tego. Wszystko w tym filmie jak najbardziej miało sens.
Ja oglądam Abstra ironicznie, abstrahuję. Ja oglądam abstrahuję ironicznie.
To jest taki, myślę, że to jest taki moment właśnie wśród ludzi, że oglądamy Abstra, patrzcie, jak podają, zobaczcie, jak kurwa napisze, że bankruci, kurwa nie wiem, co to znaczy, a mają mnóstwo, mają kilkaset tysięcy wyświetleń, ale wam pospadały.
No, to takie ten...
<laughs> No okej, chciałbym, żeby wam tak pospadały, żebyście mieli aż takie niskie wyświetlenia, naprawdę.
Nie mów.
Czarek.
Czarek, nie mów.
Nie, nie, chodzi mi o to, że...
Wkurwiliście Czarek. Znaczy wkurwie.
Nie, chodzi mi o to, że to jest trochę tak... Nie, dobra, nie zrobię tego porównania, ale chodzi mi o to, że jakby masz milion wyświetleń, później masz 200 tysięcy, to ludzie mówią, że jakby spadłeś i się skończyłeś. Okej, 200 tysięcy to 200 tysięcy ludzi.
Ale tak to działa, Czarek.
Wiecie ile ludzi, wiecie ile boisk piłkarskich by zajęło tyle osób?
Jakby ja tak na to nie patrzę.
Widzieliście kiedyś 200 tysięcy ludzi?
Właśnie.
Dla mnie to jest fair enough.
To jest Łódź.
Znaczy dla mnie, ja to rozumiem po prostu, że spadek wyświetleń ludzie postrzegają jako porażkę, bo my nie jesteśmy dla nich jakby prawdziwi, jesteśmy jakimiś tam bytami, my mamy mieć miliony.
Chyba. Oczywiście. Ja się zgadzam z tym też.
No i chuj, będziemy mieli albo nie będziemy mieli.
Bo tego się oczekuje.
No jakby ja to rozumiem, że to
Bo my nigdy nie mówiliśmy do ludzi. To jest też nasz duży problem, że my zawsze, bo my jakby, ja też to zrozumiałem, że my zawsze przedstawialiśmy siebie przez postaci, dlatego ludzie nie złapali z nami takiego kontaktu i myślę, że nam nie współczują, bo zawsze byliśmy, tutaj byliśmy postacią blogerki, tu byliśmy nagle postacią biznesmena, to
jest kurwa fuck up.
I to był
nie?
Ale kto...
film, gdzie nie zwracaliśmy się bezpośrednio do
A ludzie się nie
Ale ja na przykład nie chcę
nich też, no.
zastanawiali.
żadnego współczucia, kurwa, w sensie serio.
Ale nie chodzi o współczucie, chodzi o to, że...
Zrozumienia takiego, w sensie o to chodziło mocno.
Ale ja też nie chcę zrozumienia. Dla mnie to jest fajne, że jesteśmy...
Nie, chodzi o to, że bardzo łatwo było po prostu zmienić naszą postać. Okej, to teraz jesteśmy postacią bankruta i ludzie zupełnie jakby, wiesz, reagują na nas nie jak na ludzi, tylko na kolejne postaci.
Tak, bo my jesteśmy... My nie jesteśmy ludźmi, tylko my jesteśmy takim pudełkiem, które po prostu teraz można jakby...
No rozumiem.
Można do niego mówić, a nie jesteśmy Robertem...
Actionmanem, któremu można...
Dobra, nie walmy już se konia, kim jesteśmy, bo już trochę przesadzamy.
Nie, to nie było chyba...
Nie o to chodziło w ogóle, Robert, ale dobra.
Troszeczkę takie...
Nie, raczej takie...
Wszystko w tym filmie jak najbardziej miało sens, jak najbardziej było śmieszne i oby więcej takich filmów Abstra.
Dziękuję.
Dzięki!
Jej. <laughs> Tragedia, co sława może zrobić z ludźmi.
Powie.
O.
Tragedia, że
No poczekaj, daj.
Tak, jeżeli myślisz, że to jest najgorsza rzecz, jaką Sława z nami zrobiła, to się mylisz, niestety.
No to...
ludzie dalej nie subskrybują zebo.pl, więc zostawcie subskrypcję, dołączcie do 2%, 2% elitarnej grupy ludzi, no, no, no.
I didn't hear no bell.
No dobra, fajna. Dobra.
Cała prawda o Titanicu to twój film?
To tyle. Nie, chyba więcej nie będziemy oglądać, jak ktoś ogląda, nie?
<laughs> O co chodzi? Zobaczymy, no.
Nie.
Zobaczymy.
Znaczy nie, mówię dzisiaj, że to git.
A, to...
A, nie, no to jest długi materiał, to jest długi materiał.
Pozdro ZEBO. Ja wiem, proponujemy ci randkę na
Pozdrawiamy. Zapraszamy na saunę.
<laughs> Zapraszamy na saunę.
saunie. Także tam napiszcie ZEBO, proszę, że jest taka propozycja padła.
Dokładnie.
Dziękujemy, do widzenia.
Ba, ba, ba.
Ba, ba, ba.